Cześć, witajcie, z tej strony Kubi, dzisiaj będziemy nagrywać Pet Simulator, tylko że ostatnio moja kuzynka mi ten kazała i teraz będę nagrywać, że mój kolega Wiktor mi każe.
Ja rozkazuję.
Tak, ale teraz ty mi rozkazujesz. Dobra, to będzie mocny odcinek, bo to jest Pet Sim.
Pozwól mi się przywitać.
Dobra. Przywitaj się.
Witam.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i teraz powiedzcie, mają wbić. Bez przesady.
Wbicie 3 łapki, to wtedy Kuba w następnym odcinku mi rozkazuje.
Okej. Tylko że jest najgorsze, że ja wczoraj odebrałam sobie pety, które dają 78 bilionów.
<laughs>
I się boję. Dobra, co mam robić? Mogę założyć pety?
Tak, zakładaj pety.
Dobra, już.
Teraz
Dobra, idę sobie.
teleportuj się do Alien Foresta.
Okej. Jestem.
Dobra.
Będę sobie niszczyć.
Nie mówiłem, żebyś sobie niszczył.
Ale mi też mi nie pozwoliłeś. To zniszczę.
Dobra, możesz sobie poniszczyć. Na razie sobie pomyślę, a później się zacznie.
Okej. Boję się. Mam się bać?
No, może.
Okej. Tylko że jest najgorsze, że to w Pet Simulatorze. A ja w Pet Simulator gram bardzo długo. 3 miesiące? Nie no, nie, nie no, nie no. Nie no, chyba od tego update'u. Nie, chyba tak. No jeden pet mi zniknął. No pet i equip.
No, tego. Chłop chce ze mną ciągle tradować.
No to włącz sobie trade w ustawieniach.
No wow, masz pety 100 bilionów, mnie oszukasz.
Dobra, dobrze, że mi nie rozkazujesz.
Tak, ale mówię do chłopa, który ze mną chce tradować, więc pewnie chce mnie...
Na pewno nie chcesz mi już rozkazywać? Na pewno nie chcesz mi już rozkazywać?
Dobra, pierwsze... Dobra, już sobie wymyśliłem. Dobra.
O, prezent!
Nie rozwalaj tego prezentu.
Jaki prezent? Jakiego prezentu? Ale że prezent mi wyskoczył z gingerbreadów.
No mówię, że prezent. Aha. Dobra. Nie zbieraj tych worków, co ci wypadają.
Okej.
Pierwsze.
Dobra. Dobrze, że mi nie wypadają teraz worki.
Halo, czemu to się tak wolno niszczy? Halo, to ma 0 i... Co? Okej, dobra, tutaj. Ojoj, wyskoczył worek. Nie zbieram go. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma nic. Dobra, kolejny zbieram. Pyk, i tu też nie ma tego. Dobra, kolejny. I czy to będzie? Nie ma worków. Nie ma worków. Albo worka.
Dobra. Teleportuj się na shopa, na Spawn Worlda, do shopu i przebiegnij cały świat.
Którego? Okej. O kurde.
Do cave'u. Bez teleportu, bez.
Tylko rank red wart muszę sobie odebrać.
A właśnie, ja też mam. I w ogóle za godzinę będę miał tego różowego elfa.
Dobra, biegnę. Ja sobie kupiłem za diamenty speeda, więc szybko to będzie. Dobra, biegnę sobie, a w tym czasie też sobie zbiorę to. To nie, to mi nic nie da. Słabe to będzie. Ja sobie przyjmę gościa. Dobra, pyk, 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 pyk. Już jestem na foreście. Już jestem na beachu.
Stój.
Już jestem prawie na beachu.
Ja jestem w cave'ie, czekam na ciebie koło armaty.
Okej. Biegnę. Niu, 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 niu. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Biegnę, biegnę, biegnę. Jestem fajnie. O, prezent. Duży. Co on mi da? Diamenty, ale mało diamentów strasznie.
No.
Jestem teraz na Winterze? Tak, teraz będę na glacjerze.
Czekam.
Dobra, ja już jestem na glacjerze, już jestem na glacjerze. A ty gdzie jesteś?
No. Na końcu. W cave'ie.
A, okej. Dobra, już jestem prawie na wulkanu. Już jestem na wulkanu. Widzę tą dużą skrzynkę. Widzę, że ją sobie niszczysz. Dobra, dobra, dobra. Widzę cię chyba. Tak, to jesteś ty. Nie, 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 to jesteś ty? Nie wiem, już jestem...
Ale ja skaczę.
O, jestem teraz na cave'ie. Siema. Mam dobiec do tego.
Do armaty.
Okej. Dobra, o jest, dobra, jest armata. Biegnę do niej. Dobra, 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 dobra. I jestem.
Ale easy to było.
Dobra, to teraz coś trudniejszego. Teleportuj się do shopu
Którego?
i do shopu w Spawn Worldzie i sobie otwieraj jajka za 1 bilion, dopóki ci nie wypadnie legendarka.
Ten trzy głowy?
Tak.
O kurde, wiesz, jak trudno go zdobyć?
Wiem.
Siema.
Doskonale. A później mi go podarujesz, bo będę miał na trade.
Dobra. Dobra.
Oddam go później. Oddam go może później widzom.
Cały czas czerwone, cały czas epiki.
No dobra, ale później go oddam widzom do rozdania będzie.
O, kolejny epik. Kolejny epik.
O, jak wbiją 5 łapek, to rozdam tego trzygłowego Dominusa,
On biały.
którego Kuba trafi. Ale jest trzygłowy.
No jest trzy głowy i chciałem go zdobyć.
O, ale widzę, że już ci wydropnął ten biały.
Dobra, piszcie mi w komentarzach na przykład takie części, aby na przykład mogę wycinać jakieś na przykład do wycinania filmów, jakieś aplikacje. No, w komentarzach będziecie mogli napisać jakąś. Ja bym na przykład teraz by na przykład
I no w komentarzu napiszcie, chcę trzygłowego Dominusa, to wtedy wam to wtedy dam temu widzowi, co napisał tego peta.
tak. Pierwszy. Pierwszy.
Tak, pierwszemu.
I napiszcie też w komentarzach jakąś.
Bo można sobie zobaczyć, o której godzinie i kiedy widz pisał.
I napiszcie też w komentarzach, jaki program jest najlepszy do wycinania filmów. Na przykład teraz bym wam, na przykład bym teraz na przykład pstryknął palcami i już by był na przykład kiedy zrobiłem tylko trzy głowy minusa. Albo kiedy po prostu przebiegłem już na tego wulkana, albo na cave'a. Napiszcie mi. Cały czas jakiś słaby, spójrz na czat.
Widzę.
No kurde, trudno go zdobyć, ale w sumie nikt z widzów nie będzie pewnie takiego słabego peta. Ciekawe, ile on w ogóle daje.
Nie wiem, z 30 tysięcy.
No kurde, trudno go zdobyć. Naprawdę.
Dobra, ale w sumie jak nikt go nie będzie używał, to i tak będzie miał do kolekcji legendarkę.
Ej, czekaj, no to czekaj, no to czekaj, no to czekaj, czekaj, czekaj. Ja sobie tutaj coś zrobię, aby łatwiej było zdobyć. To ja wezmę nie ultra lucky, aby nie marnować.
A ja sobie będę skakał.
Wezmę sobie super lucky, aby sobie nie marnować ultra, ultra lucky. Więc weźmę super lucky.
Dobra.
Ale super lucky.
Pozwalam ci włączyć laki, żeby ci wypadł.
Okej. Dominus Infernus. Cały czas te najsłabsze. A włączyłem sobie ultra, ultra lucky.
Ale wypadł ci raz już biały.
A czy super lucky? No kurde, raz wypadł biały.
Widziałem tam.
No tak, nie, dwa razy wypadł mi biały.
A na niego jest tylko 13%.
Dominus Frigidus. Ten niebieski. Dobra. Dalej, dalej. I Dominus Infernus. I kolejne jajko. I nic. Znaczy ten biały. I kolejne. Dominus Infernus. Czekaj, będzie jakiś dobry. Dominus Empires. Dobra. Kolejne jajko. I Dominus Imperius. W sumie ten Super Lucky działa, bo cały czas mam trafiam białe. I no, Dominus Infernus. Jakie to nudne. Dominus Frigidus.
Przecież nie pamiętasz, że my 2 dni temu robiliśmy wielki open? No i to nie było dla ciebie nudne.
Pamiętam. No to jest jedyna szansa na tego.
Taka pauza to było mniejsze chyba.
No. Dominus Frigidus. Frigidus. A się to nazywa? To tak? Frigidus, tak. Trudno go zdobyć. Naprawdę.
1% jest na niego.
Nie wiem, jest znak zapytania, jest znak zapytania.
Przeliczyłem. Jest 86 to 1%.
Sprawdź w internecie, ile jest procent na trzygłowego Dominusa Pet Simulator X.
Ja przeliczyłem o tutaj, bo to jest 43, 43 i 13.
Co? Jak to?
To sobie przeliczyłem i ma 1 tylko procent na drugim.
Nie no, sprawdź w internecie, naprawdę.
Ma 1% ma.
Jeden? No to muszę otworzyć 99 jajek.
1. Mhm.
Obliczyłem to też.
A my przecież też trafiliśmy, ty trafiłeś i ja trafiliśmy Santa Pausy, które też mają z 1%.
Dobra. Dobra. Właśnie chciałem zrobić tego Santa Puffsa, bym miał szczęście. To miał pet. Teraz Santa Puffs, daj mi szczęście. Santa Puffs, Santa Puffs. Nic. Tutaj przyjrzę kamerę, aby nie widzieć, co trafiłem. Będę o tak.
A sobie pójdę do Dart zobaczyć.
Dobra, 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 dobra. I Dominus Frigidus. Frigidus. No, cały czas minę. No nie no, Dominus Infernus.
Ja cześć.
A są jakieś lepsze Dominusy. Nie chcę takich słabych.
Nie da się go zdobyć po prostu. I tyle.
Za 5 godzin i za godzinę będą dwa moje gotowe pety.
Nie da się, nie rozumiesz?
Dobra, to pozwalam ci przestać.
Dziękuję.
Chodziło o to, żebyś trochę stracił monet.
Aha, straciłem tylko 5. Chcesz trade'a?
No, dawaj.
Zdziwisz się.
<laughs>
Trzymaj. Fajne?
Oddam później biedakom albo widzom.
Tak. Tak.
Bo ulepszam i oddam komuś.
Zrób sobie na czarną materię. Nie, i tak. Zrób czarną materię, daj widzom.
To one będą dawały z...
Trzymaj. Trzymaj. Miejsce masz? Masz.
A ja, no tak, a ja zbieram na bank, że za 7 milionów 500 i mam 3 miliony już.
O. O.
Dobra.
Wreszcie czysty ekwipunek.
To ja idę je robić i to przygotuj się do następnego rozstania.
A mam jeszcze jednego, to czekaj, dam jakiemuś creeperowi. Creeper, gościu malinowy. Przyjmij.
Daj jakiemuś biedakowi.
No to tam Hanko, albo nie. No to jest najbiedniejszy na tym serwerze. O, przyszedł ten kupiec. I on daje... O, jeszcze on daje peta, to ma 106 bilionów. Najgorszy to jest Miatraft Fox. Miatraft Fox. Dobra, Miatraft Fox.
Ciach, ciach.
No, dobra. A ona tylko przyjaciół. To drugi ten to jest Blood Shadow. A też. Potem jest to jest ten. O kurde. No to sobie go usunę, będzie najlepiej.
No, wyszło. Ale jakiego?
Tego do minusa niebieskiego jakiegoś. A, kolejne zadanie, halo. Jakie kolejne zadanie?
No poczekaj, ja sobie je poulepszam.
Okej. Okay. Już masz je złote.
Cia.
I one dają. O, dziękuję, panie Santa Pawsie.
A co to jest?
Ultra Lucky Boost, dziękuję.
Dostałem tylko dostałem super lucky boost. Ty też?
Mhm. Tak, znaczy co? Super Lucky Boost?
No.
Ja dostałem, chyba nie pamiętam co. Ja dostałem Ultra Lucky i Super Lucky chyba i też Triple Damage.
Patrzę się jeszcze. I 7,5 tysiąca diamentów.
Pilot. Ile on dają?
Ej, widzowie, może następny odcinek, albo któryś odcinek, w którymś odcinku będzie chowany znowu z Pet Simulatora, tylko że teraz może będzie możliwe, że będzie z Kacprem, z Lilą, ze mną i z Wiktorem.
Ty! Dużo się zwiększyły. Ty!
No.
Duża jest różnica goldenów do minusów.
Goldenów? A ile daje golden?
Po 50 albo 45 tysięcy. Ciekawe, ile daje, ciekaw jestem, ile daje ten rainbowowy.
Czarna materia? Albo czarna materia.
Czarna materia to mi się robią, mam inwentory full.
Dobra, idę sobie odkryć też ten, bo podobno da się tutaj jakieś zdobyć tego peta.
Tak.
Już ja to próbowałem chyba na live'ie. Ale sprawdzę jeszcze raz, bo kurde, trudno to zdobyć.
Toilet?
Trudno go zdobyć, naprawdę. Kurde.
Toilet?
A, no kurde, jeszcze spadłem, to muszę od nowa. No, to tutaj, może tutaj wejdę? O, tutaj wejdę, tutaj wejdę.
Toilet.
Jest, dobra, przeszłam, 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 przejdę, przeszłam, dobra. Teraz trzeba tak się
Ty!
o jest, trzeba tu się wyszkolić.
Ty, Rainbow daje 100K.
O. Dobra, idę sobie zdobyć te jajko, któregoś podobno nie da się zdobyć. Znaczy tu ono jest podobno jakieś ten... Nie ma tam żadnego jajka.
Ja
Ale... Znaczy, tam jest jajko, ale nie da się go kupić. Nie da się go zdobyć. Co moje... Co? To by... Ej, odkryłem coś. To nie jest jajko. To jest po prostu do tego. To nie jest jajko, to jest po prostu do armaty.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
No bo na glacjerze jest tam podobno, o, jakieś jajko. Tam jest, tam klika się E. A tak naprawdę to jest po prostu, aby kliknąć i się tepnąć do armaty wejść. Czyli jednak wszyscy ludzie myśleli, że to jest ten, a jednak to jest nieprawda. No pa. Chodź. Idziesz? Okej, chodź. No to jest trudno. O, ale dałem radę. O, dobra, idziemy. Dobra, teraz trzeba wyszkolić.
Na hiveboardzie jest najłatwiej.
No kurde, co ja zrobiłem? Czy ja tu wejdę? Może jeszcze wejdę. Prawie weszłem.
Popnij mnie. O, wszedłem.
O, ja też weszłem. Wszedłem, albo wszedłem, weszłem. Nie wiem, kto.
Tutaj da się po szybie.
Patrz. I chodź tutaj.
O tam. Wiem.
Teraz spadnij i próbuj cały czas kliknąć to na górze.
Co to jest?
Nie mogę znaleźć, nie ma.
Show eggs. Co to show eggs? To są jakieś... Co to jest? Co to jest?
Siema.
Ej, to są jakieś peta. Co to jest? Jakieś show pets.
To z Christmas Eventu.
No to nie jest Christmas eventu.
Nie, ty znalazłem, tam też widziałem coś peta.
Czekaj, czy jest jakieś jajko, które wygląda o tak?
Dlaczego ja ciągle się respię poza mapą?
Czy ja zobaczę, czy jest jakieś jajko, w którym jest to jajko, w którym jest to. O, jest, a jest. To nie jest, aha.
Dlaczego ja się ciągle respię
A czemu mi już nie rozkazujesz? A czemu mi co jeszcze...
poza mapą?
Co, o, co zrobiłem? Czemu mi już nie rozkazujesz?
Dlaczego? Nie, no bo zapomniałem, bo ciągle się respię pod mapą.
No to weź się tepnij.
Co się stało? Rzeczywiście. Zapomniałem, dobra. Teraz zapraszam cię do...
Trade'a.
Nie, zapraszam cię do...
Tech City.
Nie, Christmas Eventu.
Dobra. O nie, będzie otwiera.
I wydaj wszystkie swoje łapki brick te na tak, na te 3 milionowe.
No to 3 milionowe. Dobra.
A ja sobie pootwieram te.
Dobra, Golden Fawn.
Sobie włączę boosty.
Fawn. Ale może jakiegoś dobrego. XD trafiłem Rera, <laughs> która była 3%, ten elf. Elf złoty. O, kolejny elf złoty, na którego jest 3%. To jest bezużyteczne. Po co Epic Games stworzyło to jajko? Przecież to jajko jest lepsze i to można coś lepszego.
O, Norku.
Golden Festive. Coś tam, coś tam. Dobra, kolejne, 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 kolejne i Golden Fawn. O nie no, to są jakieś żarty.
Ja sobie otwieram te.
To jest lepsze. Golden Festive Cardi? Czy czekaj? Golden Fawn. I ostatni raz chyba kupuję. I jeszcze nie, już nie mogę. Dobra, i dać ci wszystkie te pety, które dostałem.
No możesz, dawaj.
Ej, w sumie to są trochę tak, trochę lepsze, trochę dobre.
No to są goldeny.
Trzymaj.
Zrobię sobie na rainbow.
No. Dobra, i co teraz?
Czemu nie?
Jak, nie, nie. Czy ty chcesz jeszcze jednego trade'a?
Poczekaj, tylko sobie otworzę jajka wszystkie.
Ale ile jakoś bardzo się nade mną znęcała. A czy w sumie nie tak, kazałem jej dać wszystkie pieniądze.
Dobra, to daj mi... To daj mi tego peta Big.
Big?
O, no twój.
Big? Czemu przecież...
Tak, tego peta.
O kurde, przecież ty go masz. Po co ci on?
No, ale będę miał dwa.
Ale za drugim razem go nie mogę zdobyć, jak dołączę do grupy. Już dołączyłem. Wysłałem ci.
Poczekaj. Wiesz.
Nie, no serio, muszę ci go dać?
Daj mi Biga i peta, który daje 10 bilionów.
10 bilionów? Mam takiego, już najbardziej. O ja cię. Nie, no Big... Nie wiedziałem, że kiedyś będę smutny, że straciłem peta, który ma jeden. <laughs> Nie wiedziałem.
On, jego wartość wzrasta. No.
Nie wiedziałem, że będę się kiedyś... że nie wiedziałem.
A i w ogóle nie zapomniałem. Ej, Kuba, a teraz rozkazuję ci, żebyś wspomniał o konkursach. Twoim i moim.
<clears throat> Okej, jeśli dobijecie pod... W sumie nie pamiętam, pamiętam twój chyba. Ej, nie pamiętam też z twojego. Coś tam...
Jak ty pamiętasz mojego i twojego?
Chyba po 5 łapek w górę pod jakimś odcinkiem. Pod którym odcinkiem? 5 łapek w górę.
Pod drugiej części openingu.
Ale ja zaraz dawałam pety, czy ty?
Ja rozdawałem kolorową tą.
Jeśli dobijecie 5 łapek w górę pod drugą częścią openingu, to Wiktor wylosuje, musicie też zasubskrybować mnie, zasubskrybować Wiktora kanał i zaprosić go do Znaj. I wtedy bierzecie udział w konkursie, prawda?
Tak? Jeszcze twój konkurs?
Jeszcze mój konkurs, w którym to było?
Na chwilę.
Ale w którym to było odcinku?
Chyba buduję Tajfun z moim kolegą w kosmosie.
Mhm, to było chyba to. Nie, tam było dużo tych konkursów.
Trochę robiliśmy.
Dobra, widzę, mam pomysł. Na tym odcinku są wszystkie konkursy i będziecie mogli nowy konkurs pod tym odcinkiem. Jeśli dobijecie 3 łapki w górę, to wtedy wylosuję jednego kogoś, który dostanie te 3 pety. Jeden daje Strength 3, czyli 50% damage więcej. Strength 1 i Teamwork, to jest chyba dobre.
No teamwork to daje wszystkim więcej tego. Wiesz, mocy do niszczenia.
Mhm, czyli wszystkie te zostały usuwane. Z Hagim Wagim może kiedyś pogram sobie bez tego. Może.
Hagiego Łagiego, a nie z Hagi Wagi.
No to pamiętam, to się nazywa w sumie. Może kiedyś pogram sobie.
Może też.
Ale drugi ten Wiktora też działa, że jak dobijecie na jego kanał 10 subów, to on nagrywa.
Nie, akurat już to się skończyło.
Nie.
Pod którymś odcinku znowu to powiem.
Mhm. Dobra, tylko nie. Dobra, czekaj. Ustaw się obok mnie.
Gdzie?
A gdzie ty jesteś?
No ja jestem na majnie.
Mine?
No na majnie.
Mine, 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 mine.
A już kończymy ten odcinek?
No tak. Tylko jeśli chcesz, to możemy jeszcze zrobić jednego trade'a. Albo coś.
No to daj swojego najlepszego peta.
Co?
Tak.
Co? Naprawdę chcesz go? Ale tylko jednego?
Dawaj.
To fajnie.
Dwa, dobra, dwa.
Dwa?
Dwa. Dobra. To mi wystarczy.
Co?
No.
Co? Nie.
Ready.
Nie, nie prankuj, naprawdę.
Ready.
Nie prankuj, przestań. Dobry żart, dobry żart, Wiktor.
Ready. Ready.
Naprawdę?
Dawaj, ready.
No dobra, ale potem je oddasz?
Pomyślę.
Okej, pewnie wybierzesz tak, bo jesteś moim kolegą. Okej, trzymaj.
Dzięki.
Dobra, oddasz się? Tylko nie uciekaj, nie uciekaj.
Ale mam pety.
Dobra, to oddasz mi?
Poczekaj. Tylko sobie je przetestuję i zakończymy odcinek.
Nie wychodź z gry. Aha, czyli oskamował mnie. Dobra, widzę, więc ja kończę ten odcinek.
Nie, poczekaj na mnie. Ja też chcę.
Nie, dobra. Ale szybko.
Mine. Mine, szybko.
No to już ustawię obok ciebie. Takie są moje najlepsze pety. Dobra, widzę, my kończymy ten odcinek. Jak widzicie, Wiktor mnie oskamował, więc nara.
Nara.
Nara, nara.